Siemaneczko, z tej strony Witoldzinski, a w tym odcinku kolejny laptop ze śmieci. Tym razem znalazłem dość świeżego laptopa, jak na laptopa ze śmietnika, ponieważ posiada i trójkę, która jest dwurdzeniowa i dwuwątkowa najprawdopodobniej. Przekątna ekranu monitora to piętnaście przecinek cztery cala, trzy gigabajty ramu D D R trzy, więc jest bardzo fajnie. I jakaś tam i trójka, jeszcze nie wiem jaka. Rozkręcimy go sobie, sprawdzimy, a więc zaczynajmy. Tutaj nawet, jak można zobaczyć, jest kamerka, więc sprawdzimy, jaka będzie jej jakość. On jest tutaj trochę zarysowany, może tego nie widać, ale o, tu na przykład jest taka rysa. E, tutaj nie ma przycisku, ponieważ go wymontowałem, e, ponieważ go przypadkowo zepsułem podczas wyjmowania klawiatury. Chciałem go sobie rozkręcić jeszcze chwilę przed odcinkiem. Laptop jest bez baterii, takiego go już znalazłem. Musiałem do niego dokupić zasilacz, żeby sprawdzić, czy działa. Koszt to było czterdzieści złotych, myślę, że warto, bo cena w takim stanie laptopa to około pięćset złotych. Złącza w tym laptopie to mini jack trzy i pół słuchawkowy, mini jack y, trzy i pół mikrofonowy, U S B dwa zero, H D M I, V G A, Ethernet, y, czyli R czterdzieści pięć. Tu jest y, chłodzenie y, procesora. Tutaj kolejne U S B dwa zero, stacja dysków i jeszcze odtwarzacz kart S D. Model tego laptopa to Dell Vostro tysiąc pięćset czterdzieści. Tym razem widać jest tutaj ekran matowy, więc nie będzie mnie widać w kamerce, ponieważ wcześniej był monitor taki zwykły, a teraz jest matowy, więc według mnie matowe są lepsze. Napiszcie w komentarzu, który jest lepszy, matowy czy taki zwykły. Teraz go sobie tutaj rozbierzemy. Ja już mu wcześniej wyjąłem klawiaturę. O, proszę bardzo. Tutaj jest tasiemka. Jak widać, są tutaj dwie kości RAM, dwa gigabajty, jeden gigabajt, taktowane o przepustowości tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców, D D R trzy. Kurde. O! Co? No, klawiatura zdjęta. RAM D D R trzy jeden gigabajt i RAM dwa gigabajty również D D R trzy. Dobra, ramy już przeczyszczone.
Nagrywarka. No, trochę się z tym pomęczyłem, ale wreszcie udało mi się dotrzeć do środka. Tak tutaj się to prezentuje. No, tutaj mamy dysk, tutaj procesor z chłodzeniem, RAM, kartę sieciową, baterię BIOSu, więc teraz sobie to rozkręcimy i wyczyścimy i wymienimy pastę termoprzewodzącą. Jakby ktoś się pytał, to tutaj się w tym laptopie znajduje dysk H D D firmy W D o pojemności trzystu dwudziestu gigabajtów. No dobrze, a więc wymontowałem już chłodzenie od procesora. Tutaj w ogóle chyba się komuś coś rozlało, nie wiem, ale na szczęście działa tutaj, ten wiatraczek się kręci, więc wyczyszczę to i składam za chwilę komputer. Tak w ogóle ten procesor, który się tutaj znajduje, jest to procesor Intel Core i trzy trzysta siedemdziesiąt M. No i pewnie dla nikogo te liczby nic nie oznaczają, więc już mówię, to jest dwurdzeniowy, czterowątkowy procesor taktowany dwa i cztery gigaherca, trzy megabajty cache'u trzeciego poziomu w litografii trzydziestodwumilimetrowej. No dobrze, a więc już chłodzenie, jak i procesor wyczyściłem z pasty, teraz sobie nałożymy nową. O dobra, ta resztka mi się skończyła, to nałożę drugą na ten tutaj drugi. Ok, nakładamy sobie trochę inną pastę, ale nie powinno być problemu. Dobrze, teraz chłodzenie. Ok, jak już widać, chłodzenie siedzi, powinno być dobrze. To teraz składamy ten cały komputer do kupy. Dobrze, teraz sobie nakładamy to tutaj, yy, tą górę od laptopa.
Napęd dysków. Teraz wszystkie śrubeczki. Trochę ich tutaj jest. Ok, wszystkie śrubki już przykręcone. Teraz jeszcze zamontować trzeba klawiaturę. No i gotowe. Laptop jest już cały złożony. Teraz go włączymy i zobaczymy, czy działa. A więc yy, laptop działa. O, a co to? Jak widzicie, klikam klawisz i nie działa klawiatura. Źle chyba ją podłączyłem. Ok, klawiatura już działa. Po prostu była niedopięta. A na tego laptopa pobiorę sobie Windowsa dziesięć, więc powiadomię was, kiedy już się zainstaluje i pobiorę jakieś fajne gry.
Dobrze, więc minęło trochę czasu, tak naprawdę no z pół roku, bo nie chciałem się siadać tego laptopa, e, instalować tam i tak dalej, ale wróciłem i tak, pierwsze co mi się rzuciło w oczy to temperatura, ponieważ e, pięćdziesiąt dziewięć stopni to dużo, no e, jak na procesor, ale chyba, znaczy no mamy teraz bardzo gorąco, bo nagrałem to w lipcu. Temperatura w moim pokoju to aż trzydzieści dwa stopnie. Na pewno miłą niespodzianką było dla mnie to, że dysk miał tylko pięćset dziewięćdziesiąt godzin, prawie sześćset. No i temperatura to trzydzieści sześć stopni, co jak na warunki w moim pomieszczeniu to jest bardzo mało. Nie miał żadnych bad sektorów, jak na szybkim i wolnym skanowaniu. No i tam testowałem parę gier, ale pokażę tylko trzy te najciekawsze. Między innymi teraz się wyświetlają tutaj, czyli Need for Speed, World of Tanks i MudRunner. Zobaczcie, jak te gierki działają. Dobrze, więc pierwszą grą będzie Need for Speed. Na początku zobaczyłem tylko szesnaście F P S ów, więc myślałem, że to no mało, ale ustawienia były prawie najwyższe, więc nie ma się co dziwić. E, tutaj są właśnie ustawienia. No i tutaj rozgrywka poniżej trzydziestu F P S ów na pewno nie spada. Tak trzyma się bardziej czterdziestu.
Wybaczcie za moje umiejętności, ale po prostu dawno nie grałem w tą grę, więc zrozumcie.
Attention District three. We just received a report of a code six vehicle southbound on Clubhouse Road. Units to the area on non-priority calls. Please clear and head up that way.
No i tutaj jeszcze macie przybliżenie na wykorzystywanie podzespołów. Na pewno największą wadą tego laptopa jest karta graficzna, ponieważ jest zintegrowana z procesorem, przez co ciągle jest na sto procent w każdej grze, a procesor jest tutaj na trzydzieści, więc no, jest duża różnica. Bardzo brakuje ta zintegrowana karta.
Coastal District be advised. A possible code six vehicle has just been reported heading eastbound on Chase Road.
No i tutaj jeszcze jest otwarty świat. Wydaje mi się, że w otwartym świecie jest trochę więcej F P S-ów niż w jakimś wyścigu. No i następną grą to będzie World of Tanks Blitz. E, tutaj macie ustawienia, no to są ultra nisko, niskie. E, no i trzyma się około trzydziestu F P S-ów w rozgrywce, więc e, jestem bardzo zadowolony. E, raczej nie schodzi poniżej tych trzydziestu, a jak już to bardzo rzadko. Bardziej trzyma się tych trzydziestu dwóch, trzech F P S-ów. No tutaj jest kolejna rozgrywka na innej mapie, dla porównania ile będzie F P S-ów, czy więcej, czy mniej.
Tutaj tak samo widać, że wykorzystywanie karty graficznej jest praktycznie cały czas na sto procent. Nie schodzi poniżej osiemdziesięciu. No i trzyma się właśnie tych trzydziestu dwóch, trzydziestu trzech F P S-ów. No i temperatura to jest bardzo duża, bo osiemdziesiąt stopni to zdecydowanie jest dużo, ale powtarzam, jest strasznie gorąco teraz.
Czołg wroga wyeliminowany.
No i następną grą to będzie MudRunner. Tutaj są ustawienia. Praktycznie wszystko jest na najniższych, czyli dwie rzeczy, bo no, są tutaj dość skromne ustawienia. Rozdzielczość to tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. No i jak widać, no cztery F P S, no nie powala. A jak nawet można zauważyć, silnik, który tam się wczytuje, to no jest bardzo, bardzo to się wolno wczytuje. To powinno się dosłownie dwie sekundy wczytywać w normalnej rozgrywce. Ta sama gra to jest no, normalny pokaz slajdów. O działaniu tej gry na tym laptopie mogę powiedzieć jedno. No, ta gra działa. I nic więcej. Nie jest grywalna, po prostu działa. Odpalisz ją? Tak. Ale czy chcesz grać w czterech F P S-ach? No wątpię. Próbowałem też odpalić na GeForce Now jakąś grę, no ale niestety wyskakiwał za każdym razem ten sam błąd, czyli po prostu laptop nie spełnia wymagań, e, minimalnych. Nie wiem, czy da się to obejść, ponieważ potrzebne są cztery gigabajty ramu, a ten laptop ma tylko trzy. A ja nie mam żadnej właśnie kości do laptopa, którą mógłbym tutaj wsadzić. Tutaj jeszcze jest ja, wykorzystywanie procesora podczas oglądania Netflixa. E, mam nadzieję, że YouTube nie zdejmie tego filmu za prawa autorskie Netflixa. E, no widać tutaj dwadzieścia do trzydziestu procent około zużywania, to jest naprawdę bardzo malutko. E, tutaj jeszcze jest porównanie z YouTube'a tysiąc osiemdziesiąt p. E, praktycznie zero ubytku klatek. E, no jestem bardzo zadowolony, wykorzystywanie na, na pięćdziesięciu procentach. Tutaj już mamy tysiąc czterysta czterdzieści p, z tego co wiem to dwa i siedem K, coś takiego. I tu już trochę sobie więcej lubi wziąć siedemdziesiąt procent, ale nadal zero traci klatek, więc, y, jest bardzo dobrze.
No i to tylko tak po prostu odpaliłem jeszcze cztery K, e, no ale to już totalnie sto procent zużycia procesora. E, no i gubi co siódmą klatkę, więc i tak matryca tego laptopa no nie ma tych dwa i siedem K, tylko tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem, więc tysiąc osiemdziesiąt p maksymalnie powinniśmy oglądać. Więc to by było już wszystko w tym odcinku. Zapraszam oczywiście do subskrybowania tego kanału. E, widzimy się oczywiście za tydzień. Ja nie przedłużam, żegnam się z wami, no i cześć.